Punktów straciliśmy do będących wtedy na trzecim miejscu Finów. No ale to historia, teraźniejszość to skok Piotra Żyły. 223,5 metra, czy nowy rekord życiowy będzie u Piotrka, czy też nie? Proszę zobaczyć, jak daleko! Proszę zobaczyć, gdzie wylądował Piotr Żyła. To jest dzisiaj jego konkurs. Jaka szkoda, że tak nie skakał indywidualnie. 232,5 metra. Co skok, to rekord. Tym razem jest to nowy rekord Polski. Pobity rekord Adama Małysza. 230,5 metra do tej pory, teraz 232,5 metra. Nowy rekord naszego kraju Piotra Żyły, a także jego osobisty najdłuższy skok w karierze. Łukasz Kruczek szczęśliwy. Brawo, brawo, brawo Piotr. Uśmiechnięty, szczęśliwy.